Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dance with me, you don't have to admit you wanna play. Dance with me, just let me rock you
Witam. Zaczynam nowy projekt.
Dance with me, I don't mean no harm,
Jak piszę w opisie, turbina wiatrowa po taniości.
but I can't wait to have you in my arms.
Czy mi się to uda? Traktuję to bardziej jako zajawkę niż
To me, boy, that I'll have you naked
korzyści z tego wiążące się, z tej turbiny wiatrowej.
Dance with me,
Ale zobaczymy. Będzie to projekt rozwojowy. Pokażę Wam, co zakupiłem. W zasadzie co miałem. Ruły PTV, najtańsze. Mogłem wziąć żółte, ale to miało być po taniości. Profile do łopat. Profile do przykręcenia łopat. Flansza, z nią było najwięcej zabawy, ale jakoś podołałem. Tu już jest nasze koło. Troszkę już je zrobiłem. Mostek prostowniczy trójfazowy i nasz nieszczęsny regulator MPPT. Ale oczywiście to jest PWM i w sumie mi to na rączkę. Bo MPPT by ją dusił tą turbinę, znaczy ten silnik. Ale z tego robiłem drobne testy, to idzie coś z tego wyciągnąć. Także może być coś z tego naprawdę. Czterołopatowe. Miałem zrobić sześcio. A w sumie, jeśli będzie za mało cztero, zrobimy ośmiu. Tak jak mówię, projekt rozwojowy. Po taniości. Jeszcze muszę silnik przerobić w gwiazdę. Nie bardzo mi się to chce. Jest tam sporo tych kabelków do lutowania. Ale będzie startować szybciej przy niższych obrotach. No to dojdzie flansza na nasze koło. Przykręcono łopaty.
No, jakoś to będzie. Turbina będzie pionowa. Tak jak mówię, jak nie będzie sobie dawać w żadnym stopniu rady, dołożymy drugie 4 łopaty. Tak jak mówię, projekt po taniości zupełnie. Większość rzeczy miałem. To znaczy regulator, mostek. Flasza była niedroga, bo tam oczywiście bez dziur, tylko z jedną środkową 25 zł. W profilach się zmieściłem chyba około 15. Regulator miałem, mostek miałem. Ruły chyba były po 18 zł. Ale kupiłem za pół payback, to tak jak za darmo. Także może wyjść coś ciekawego z tego. A jak nie, to spróbujemy ją przerobić na turbinę poziomą. Ale to się okaże. Będziemy wszystko testować. Także zapraszam na dalsze odcinki. Subskrybujcie kanał. Dowiecie się, czy coś mi to wyszło z tego, czy pójdzie projekt do kosza. Ale myślę, że popierdółka jakaś z tego wyjdzie. A co do osiągów, to się okaże. W sumie nie zależy mi na jakichś wielkich. Jeśli się okaże, że jakieś to daje, to już będę zadowolony z byle czego. Porównując te chińskie turbiny, które ludzie kupują. A jak złapę bakcyla, to zrobimy coś naprawdę potężnego. Już nie po taniości, a coś droższego. Mam jeszcze pomysł na inną łopatę do tej turbiny pionowej, ale miało być po taniości, więc zaczniemy od taniości. A co z tego wyjdzie? Dowiecie się w następnych odcinkach. Przewinę, znaczy nie przewinę, tylko przerobię silnik na gwiazdę. Zrobimy jakiś drobny test wiertarką. No i będziemy pomału to składać. Wypadałoby to pomalować, aczkolwiek nie mam gdzie.
Ale jakoś to ogarnę. Poskładamy. Potestujemy. Oczywiście pewno jak złożę, to nie będzie wiatru. Miejsce te, gdzie teraz ją zamontuję, też nie będzie jakoś bardzo wietrzne. A tam, gdzie bym chciał ją umieścić, jest dosyć daleko, a nie będę specjalnie kupował kabla po to, żeby się przekonać, że ta turbina to dziadostwo. Także potestujemy sobie ją w jakimś miejscu, co w miarę wieje i jakoś to będzie. Także do następnego. Jeśli się podoba projekt, łapka w górę, subik, by nie przegapić następnego odcinka z testów tej turbiny po zmianie uzwojenia. Robimy sobie testy wkrętarką na pierwszym biegu. Wyżej to już nie ma sensu. Robiłem wiertarką, wyszło coś koło 20 A. To jakiś tam potencjał jest. I to jeszcze bez przeróbki w gwiazdę. Także to znaczy 20 A maksymalnie. Oczywiście, że tego nie osiągniemy na tej turbinie. Przy małych obrotach też to nawet fajnie chodzi. To jest fajne, że ten regulator nie dociąża zbytnio turbiny. W sumie to ile daje, nie dusi jej. Niby badziewie do paneli, ale to i widać ten potencjał. Także do następnego. Trzymajcie się, cześć.